Pociąg TLK Meduza do stacji Przemyśl Główny, przez stację Alakowice, Sławno, Koszalin, Białogard, Szczecinek, Piła Główna, Chodzież, Poznań Główny, Kościan, Leszno, Rawicz, Wrocław Główny, Opole Główne, Gliwice, Katowice, Kraków Główny, Bochnia, Tarnów, Dębica, Rzeszów Główny, Przeworsk, Jarosław, wjedzie na tor czwarty przy peronie trzecim. Pociąg TLK Meduza do stacji Przemyśl Główny wjedzie na tor czwarty przy peronie trzecim. Planowy odjazd pociągu o godzinie 13:50. Prosimy o pasażerów o zachowanie ostrożności i nie zbliżania się państwa do krawędzi peronu.